To jest jeden z największych kongresów w Europie poświęconych polityce samorządowej, polityce miejskiej. To są, to jest naprawdę miejsce, gdzie można wymienić doświadczenia z kolegami z innych miast europejskich i nie tylko europejskich, które to doświadczenia są bardzo istotne. Mamy, jeżeli popatrzymy na naszą politykę miejską, to zobaczymy, że czerpiemy my na przykład dużo z wiedeńskich doświadczeń, głównie w zakresie gospodarki komunalnej, ale też przyjeżdżają koledzy z innych miast, żeby od nas się uczyć, żeby wymienić chociażby Lwów czy miasta rosyjskie.
Ten kongres, piąty kongres Europejski Samorządów w Krakowie jest bardzo ważny nie tylko dla Krakowa, no dla naszych, dla samorządów całej Europy, Unii Europejskiej. Bardzo się liczy teraz Kraków w dziedzinie po prostu rozwoju samorządów w Europie.
Dzisiaj na kongresie dużo jest paneli dyskusyjnych dotyczących właśnie strategii zarządzania finansami i tego, jak, w jakim kierunku iść, jakie to mają być te samorządy, czy one mają być bardziej nowoczesne, czy ma być ich trzy na przykład poziomy, czy mniej, czy więcej. I te wszystkie problemy, które są tutaj poruszane, są dla nas bardzo ważne, bo mówimy też o współpracy, to co w przyszłości nas czeka, o współpracy, takim partnerstwie samorządu z biznesem.
No przede wszystkim chcielibyśmy, aby wszyscy ci, którzy wyjadą z Krakowa, mieli takie przekonanie, że warto było tutaj przyjechać, warto było posłuchać, jak inni radzą sobie z problemami, które dotyczą wszystkich. Nie wiem, jak zarządzać ciepłownią, jak budować kanalizację, jak rozwiązywać problemy komunikacyjne. Jednym słowem, to wszystko, z czym dzisiaj samorządy mniej lub bardziej się trudzą.